Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu Olimpia Grudziądz Radomiak Radom. Gośćmi konferencji są trener gości Maciej Lesisz oraz trener gospodarzy pan Jacek Trzeciak. O pierwszy komentarz poproszę trenera Radomiaka.
Dobry wieczór Państwu. Przyjeżdżając do Grudziądza, wiedzieliśmy, jakimi atutami dysponuje drużyna gospodarzy i niestety w pierwszej połowie dało sobie znać dwa razy. Na pewno żałujemy tego, że straciliśmy bramkę, grając w osłabieniu, gdyż nasz obrońca musiał opuścić boisko z przyczyn technicznych, że tak powiem. Mieliśmy swoje problemy przed tym meczem, niemniej jednak nie szukamy tutaj usprawiedliwienia. Szkoda, że grając w 10 straciliśmy tą bramkę, ale wychodząc na drugą połowę powiedzieliśmy sobie, że postaramy się odwrócić te losy tego spotkania w jak najkrótszym czasie, tylko po wyjściu z szatni tak naprawdę. Udało nam się doprowadzić do remisu, jesteśmy zadowoleni z tego punktu, bardzo go szanujemy, bo druga połowa dla nas to na pewno dobre 45 minut w naszym wykonaniu. Tak jak powiedziałem, ten punkt szanujemy i patrzymy już na kolejne spotkanie tak naprawdę.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
To znaczy, mówisz techniczne sprawy. W międzyczasie dowiedzieliśmy się o Dawidzie, czyli na kolejny mecz bez zastrzeżeń, jest tam.
Tak, bez zastrzeżeń, tak, dokładnie.
Z kolei problem będzie trochę w środku pola, bo Michał Caputo, Adam Banasiak z żółtymi kartkami.
Tak, ale mamy tydzień cały do przepracowania, także myślę, że znajdziemy wyjście też także z tej sytuacji.
Jeszcze zapytam o przerwę, bo trochę takie głośne komentarze dochodziły z szatni Radomiaka. Chyba było tak troszeczkę ostrzej, trenerze, tak?
No tak, może nie wyglądaliśmy tak, jakbyśmy sobie tego życzyli w pierwszej połowie. Zawodnicy też to czuli i po prostu męska rozmowa między zawodnikami, między sztabem, także wszystko wróciło do normy już po przerwie.
No właśnie.
Jeszcze zapytam o zmianę odwołaną Mateusza Michalskiego, jak to miało wyglądać początkowo?
Tak jak to wyglądało później tak naprawdę. Wstrzymaliśmy się jeszcze chwilę, bo łapaliśmy wiatr w żagle, także nie chcieliśmy też zaprzestać, żeby gdzieś nasza drużyna zwalniała, tylko zrobiliśmy to, myślę, w takim momencie, że właśnie Mateusz wpisał się na listę strzelców.
Trenerze, jeszcze o Michała Grudniewskiego pytanie. Nie kołatało wam tam w głowie, żeby jednak dokonać zmiany? No Michał dzisiaj no nie za ciekawie wyglądał.
I troszkę też ucierpiał w pierwszej połowie.
No właśnie.
Więc się na gorąco też nie chcemy, obejrzymy sobie mecz, przeanalizujemy i na pewno wnioski będziemy wyciągać.
No wiem, ale tam gdzieś Klawnik był tam gdzieś na horyzoncie, żeby ewentualnie.
Tak, jest na ławce rezerwowych na tą chwilę, także no na pewno też będziemy się zastanawiać.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję. Teraz poproszę o komentarz trenera.
Ja myślę, że wszystko już zostało powiedziane.
<laughs> Spokojnie, jeszcze komentarz nie, no nie.
Tak? Nie?
Musimy zobaczyć to z pana perspektywy.
No to również. Jeżeli chodzi o mój komentarz, to sprawdzam, czy tam przeze mnie.
Momencik, momencik. Okej.
Już można. Witam, dzień dobry, witam serdecznie. I teraz tak, zaczynając od początku, biorąc pod uwagę fakt rozegrania naszego meczu w Bełchatowie, gdzie po prostu nie wyglądało to wcale, jeżeli chodzi o współpracę, jakikolwiek element gry w tym meczu po prostu nie funkcjonował. Oprócz tego delikatnie, delikatnie nam się rozkleiła obrona, ponieważ jeden z obrońców dostał czwartą żółtą kartkę. Musieliśmy delikatnie pozmieniać i ten mecz był taką jedną wielką niewiadomą. To, co powiedziałem chłopakom przed meczem, że ja jako piłkarz grając wcześniej, po przegranym i słabym meczu nie umiałem się doczekać następnego. I myślę, że z biegiem czasu, szczególnie w pierwszej połowie i w drugiej części drugiej połowy, myślę, że mecz stał naprawdę na dobrym, wysokim poziomie od początku do końca, bo też trzeba powiedzieć, ja tu mówię w tej chwili o swojej drużynie, ale drużyna Radomiaka naprawdę w drugiej połowie zupełnie inaczej wyglądała. Ogólnie mecz na naprawdę dobrym, dobrym poziomie. Natomiast uprzedzając Państwa kolejne pytanie, czy jestem zły? Nie, nie jestem zły. Przecież zdobyliśmy punkt z liderem. Przecież jesteśmy Beniaminkiem, który tak naprawdę praktycznie ma całkowicie nową drużynę. Nad tym pracujemy, nad budową. To nie jest fabryka gwoździ. Tutaj trzeba troszeczkę czasu. Pomału, spokojnie idziemy do góry. Zarówno nasze mecze, czyli te nieprzegrane mecze, bo nie chcę mówić o zwycięstwie, naprawdę były w większości tych meczów naprawdę na całkiem dobrym poziomie. Ten dobry poziom widać z meczu na mecz, z treningu na trening. Widać ciężką pracę tych chłopaków, a też chcę przypomnieć, że nie wszyscy byli przygotowani do tego sezonu, ponieważ przychodzili w trakcie już rozgrywanych meczów. Także tutaj też ogromna praca tych chłopaków do tego, żeby dojść do takiej pełnej sprawności piłkarskiej. I to też powiem, co wcześniej. Pełen szacunek za ten jeden punkt, pełen szacunek dla chłopaków.
Jest taka cienka linia między zwycięstwem a przegranym. Myśmy się zatrzymali na tej cienkiej linii. I bardzo, bardzo to cieszy. Jest kolejny materiał do tego, żeby pracować, kolejny materiał do tego, żeby robić postęp. I dzisiaj tak stojąc z boku, oprócz takich niewielkich momentów w tym meczu, będąc trenerem tej drużyny, można być po prostu dumny. Byłem po prostu w wielu, wielu momentach dumny za zaangażowanie, za pracę, za sam fakt grania i radości z tego grania, bo to jest chyba najważniejsze w tym sporcie. No i przepraszam, że taki długi wywiad, ale strasznie jestem zadowolony. Może nie z tego, że żeśmy nie dowieźli, ale po prostu z postawy chłopaków. Jestem dumny po prostu. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania?
Panie trenerze, 4 czy 5 razy pana konferencję przedmeczową przed Radomiakiem słuchałem.
Tak.
No, jestem po prostu zachwycony pana wypowiedzią, bo rzadko który szkoleniowiec tak wypowiada się o rywalu. Nie będę powtarzał słów pana, bo te słowa ja sobie zapamiętałem. Naprawdę pełen szacunek dla pana osoby. Jeżeli pan tak przed meczem mówi o rywalu, że nie gra pan z byle kim, z liderem, zespołem, który pan widział przecież w Chojnicach, widzieliśmy się na meczu i naprawdę no, ze swej strony bardzo dziękuję, że pan się tak wyraża o drużynie, którą ja opisuję i pracuję.
I powiem panu jeszcze szczerze, nie będąc egoistą, ja tak naprawdę myślę.
I drugie pytanie, no jestem też pod wrażeniem, ma pan nad czym jednak pracować. Chyba jest pan zadowolony, że ma pan zespół, ma pan potencjał. Mówił pan, że piłkarze dopiero do tego zespołu dochodzili. I fajna praca przed panem i przed tym zespołem, bo widać, że ten zespół chce chyba pracować, prawda?
Tak.
I to jest jednak no, też dobre na przyszłość dla Olimpii Grudziądz całej.
Tak, oczywiście. Mamy indywidualnych zawodników z naprawdę z dobrymi umiejętnościami, ale staramy się tworzyć drużynę. To jest nasz jak gdyby taki cel taki na przyszłość. Dodając do tego.
To jeszcze krótkie pytanie. Łukasz Bogusławski był małą pomocą dla Pana, bo wiadomo, że długo trenował z Radomiakiem przed rozpoczęciem sezonu.
<laughs> Nie. Ja powiem szczerze, że od takich, ja uciekam od takich informacji. Ja po prostu słuchając po prostu kogoś, powiem tak, kiedyś fajny taki cytat przeczytałem, że trener musi być w okresie, będąc trenerem, musi być głuchy i ślepy na pewne rzeczy. Ja po prostu jestem głuchy, bo jeżeli od kogoś się coś usłyszy, oczywiście niekiedy to bywa pomocne, ale niekiedy to bywa złe. Trzeba sobie po prostu samemu zdanie wyrobić, żeby mieć nad czym pracować. I myśmy nad Radomiakiem pracowali cały tydzień. Cały tydzień ze względu na to, że nam się troszeczkę tam posypało, ale chłopcy naprawdę fajnie, fajnie to przyjęli, fajnie to odebrali.
A skąd pomysł z Łukaszem na piłkarza?
Bo byłem ja.
Miejscowi dziennikarze wymieniali inne nazwisko, że pan może przymierzyć.
Tak? Nie, były tutaj jak gdyby dwa nazwiska brane pod uwagę. Iwan Ocenac i Bogusławski.
No właśnie.
No i jeszcze gdzieś tam troszeczkę sam siebie chciałem stawić, <laughs> ale nie, tak mówiąc poważnie, gdzieś tam przekonał nas Boguś tym, mówię tutaj delikatnie w stylu, mówię tu Bogusławski przekonał, Łukasz nas przekonał tym, że wcześniej trenował z tą drużyną i być może te pewne zachowania, dokładnie, być może to był szczegół, być może to jest jakaś fanaberia z mojej strony, ale po prostu gdzieś tam przez głowę nam to przeszło.
Zagramy.
Panie trenerze, a wychodząc na drugą połowę, jakie było generalne założenie, wychodząc przy prowadzeniu 2-0 i wiedząc to, co pan powiedział, że Radomiak zagra inaczej?
Tak, dokładnie przewidzieliśmy grę Radomiaka w drugiej połowie, bo tutaj nie trzeba być geniuszem, żeby to przewidzieć. Wiadomo, że przegrywając 2-0, wiedzieliśmy, że zaangażują zdecydowanie większość ilość zawodników w ofensywę, natomiast naszym celem było jak najszybsze przedostanie się jak gdyby w naszą wysoką strefę, a w niską strefę Radomiaka. Natomiast nie miało to polegać na tym, że graliśmy tymi długimi piłkami, dużo tych piłek żeśmy tracili. Raczej mieliśmy grać w podobny sposób, natomiast zdecydowanie szybciej i więcej tych piłek penetrujących miało być. A myśmy się skupili, szczególnie w tych pierwszych 15-20 minutach, na takich prostych środkach, co nie było dobre, ponieważ Radomiak ma bardzo dobry zespół z tyłu poukładany i to było jak gdyby woda na młyn dla nich i to był dla nas taki duży problem. Szczególnie w tych pierwszych 20 minutach, po jakimś tam czasie, jak już żeśmy weszli delikatnie w tą naszą grę, co żeśmy chcieli robić w pierwszej połowie i co robiliśmy w pierwszej połowie, to już delikatnie Radomiak troszeczkę przytrzymaliśmy go w tych takich huraganowych atakach, które były w drugiej połowie.
Jasne, dziękuję.
Panie trenerze, dzisiaj bardzo dobrze funkcjonowała wasza lewa strona. Elwir Maloku często podłączał się do sytuacji też Ariel Wawrzyk, dużo ataków tą stroną. Jak pan jako zawodnik, jako człowiek, który jednak w przeszłości grał też między innymi jako lewy pomocnik, ocenia grę Elwira w dzisiejszym meczu?
Ja myślę, że w tym pytaniu odpowiedział Pan już, że dobrze. Dobrze. Myślę, że tutaj ta współpraca, powiem, wbrew temu, że ci dwaj zawodnicy grali pierwszy raz ze sobą na tej stronie.
Właśnie o co się pytam, bo właśnie grali pierwszy raz ze sobą.
Tak, wyglądało naprawdę lepiej niż przyzwoicie, można tak powiedzieć, aczkolwiek pewne zachowania, szczególnie tutaj Ariela, nie do końca były po mojej myśli, ale to jest piłka nożna, tutaj pewnych rzeczy po prostu się nie da przewidzieć.
Wszystko. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Następnym razem tutaj trenerowi proszę kawę przynieść. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie trenerze.
Powodzenia życzę. Dzięki.